Róże dla Matki Bożej, czyli opowiadanie o tym, jakie bukiety Piotrek wręczał Maryi. Wszystkiego najlepszego w dniu imienin, kochanie. Tata właśnie wrócił do domu z wielkim bukietem czerwonych róż. Mama obchodziła imieniny w dniu swojej świętej patronki, Teresy, która, tak jak mama, kochała róże. Z okazji swojego święta mama zaprosiła do domu babcię. Zrobiła dla wszystkich pyszny sernik i co chwila z dumą poprawiała swój piękny kwiatowy prezent. Kiedy wszyscy powoli kończyli swoje desery i herbatę, mama powiedziała: No, pośpieszcie się, bo dziś pierwsze październikowe nabożeństwo różańcowe. Idziemy wszyscy do kościoła. Rodzina zaczęła się zbierać do wyjścia, ale Piotrek, jak zwykle w takich momentach, odwlekał chwilę ubierania się. Usiadł koło maminego bukietu i patrzył na niego zamyślony. Babcia, ubrana już w swój płaszcz, usiadła koło chłopaka. Piękne, prawda? Te róże to taka imieninowa tradycja twoich rodziców. Tata wie, że każda kobieta lubi kwiaty, a róże szczególnie. A teraz chodź już, Piotrusiu, idziemy zanieść róże Maryi. Piotrek odruchowo zasłonił bukiet przed babcią i oburzony zawołał. Nie, babciu, nie możemy tych róż wziąć Maryi, przecież to mama je dostała. Chłopak poczuł się rozczarowany pomysłem babci. Przecież sama mówiła chwilę temu, że to specjalny bukiet od taty dla mamy. A teraz chce je zabrać? Babcia początkowo nie zrozumiała reakcji wnuczka. Dopiero po chwili, gdy zrozumiała, jak niefortunnie się wyraziła, zaczęła się śmiać. Piotrusiu, nie mówię o różach, które dostała mama, tylko o różańcu. Babcia wciąż chichotała, a Piotrek poczuł się zdezorientowany takim obrotem sprawy. Tak? A ja myślałem, że Maryja, jak każda kobieta, też lubi kwiaty. Teraz to Piotruś próbował wybrnąć z tego, jak niefortunnie zareagował na słowa babci. Oczywiście, że lubi, powiedziała babcia. Nawet bardzo. Ale od kwiatów woli jednak różaniec. Babcia sprawdziła, czy jej różaniec na pewno jest w kieszeni.
Babciu, ja tego w ogóle nie rozumiem. Co ma odmawianie modlitw do dawania kwiatów? Przecież Maryja nic nie dostaje, nie to co mama. Piotrkowi ciężko to było zrozumieć. Ależ dostaje to, co sama chciała. A ty chcesz posłuchać, jaka wiąże się z tym historia? Babci aż zaświeciły się oczy. No pewnie, powiedział Piotrek z równie świecącymi oczami. A babcia zaczęła swoją opowieść. Według starej legendy dawno, dawno temu żył sobie pewien zakonnik. Miał on taki zwyczaj, że codziennie przychodził pod kapliczkę z figurą Matki Bożej i zostawiał jej w prezencie róże. Wiesz ile, Piotrusiu? Spytała babcia. Nie wiem, może dziesięć? Zastanawiał się Piotruś. Trochę więcej, kontynuowała babcia. Według jednych było ich pięćdziesiąt. Ale są tacy, którzy mówią, że sto pięćdziesiąt. Co? Niemożliwe, nie wierzył Piotrek. Możliwe, powiedziała babcia. I robił to codziennie, dzień w dzień. Ale pewnego razu przy kapliczce czekała na niego niespodzianka. Nie było figurki Maryi. Zamiast niej koło kapliczki stała Maryja we własnej osobie. Zdziwiony zakonnik aż rozsypał przyniesione kwiaty. Maryja odezwała się wtedy do niego, mówiąc: Mój drogi, bardzo ci dziękuję za te piękne kwiatowe prezenty, ale chciałabym, żebyś zamiast kwiatów przynosił mi codziennie tyle samo modlitw, w których pozdrawiasz moje imię i mojego syna, czyli zdrowaś Maryjo. Od tego dnia zakonnik rzeczywiście przynosił Matce Bożej niewidzialne kwiaty w postaci modlitw i to odmawianych przynajmniej pięćdziesiąt razy dziennie. A sznurek z koralikami, na których się do dzisiaj odmawia zdrowaśki, nazywa się Różaniec! Wykrzyknął Piotrek. Już zaczynał rozumieć. Maryja też otrzymuje od nas bukiety, ale takie niewidzialne, odmawiane na różańcu. Ta modlitwa zaczęła nabierać dla niego sensu.
Tylko babciu, mi się jeszcze mylą te wszystkie słowa modlitw i to liczenie. Piotrek bardzo się starał dobrze powiedzieć wszystkie słowa, ale nie zawsze mu się to udawało. Nie martw się, będę się modlić z tobą i szybko się nauczysz. Teraz musimy jeszcze szybciej wyruszyć do kościoła, bo nie zdążymy na nabożeństwo. A z prezentami, szczególnie dla Maryi i Jezusa, przecież nie wypada się spóźniać. Powiedziała babcia i razem z wnuczkiem i resztą rodziny z różańcami w rękach poszła w stronę kościoła.